Dobra, mamy przed nami aparat. Dwa aparaty. Jeden jest szerokokątny, drugi jest zwykły. I teraz tak. Przede wszystkim jeden jest 16-megapikselowy, a drugi jest 8. Więc możemy robić zdjęcia zwykłe, 16 megapikseli i szerokie 8 megapikseli. I to, jaki kąt łapie ten drugi obiektyw, to jest niesamowita opcja, ale to wam pokażemy później. To, co przede wszystkim chcemy wam teraz pokazać, to jest ten moduł doczepiony. Jest to jeden z modułów pokazanych już dzisiaj, które już są. Jest to moduł do kontroli aparatu, plus jednocześnie tu jest dodatkowa bateria 1200 amperogodzin.
Jest taki garb na dole, ale grip jest chyba dobry. Weź go złap tak jedną ręką, żeby zobaczyć jak...
Nie. Grip jest w porządku i dzięki temu możemy robić zdjęcia jedną ręką. To jest bardzo wygodne.
Jest jeszcze kontrola zoomu, spróbuj zoomować.
Rzeczywiście jest przycisk. Kontrola zoomu jest tutaj, w tym miejscu. Proszę. I zobaczmy, jak to działa. No, na pewno się domyślacie. Przejdziemy może do zwykłego głównego aparatu. O, proszę.
Czyli jest to taki dodatek, który się w sumie zakłada chyba okazjonalnie, chyba że ktoś robi faktycznie dużo zdjęć, no to ma wtedy...
Idziemy na miasto, wiem, że będę robił zdjęcia, biorę ten gadżet.
I jest wygodnie, pewnie jest wygodnie.
Mam wtedy łącznie 4000 mAh i przyciski do zoomu, do zrobienia zdjęcia, do nagrywania.
To też jest argument.
I to w zasadzie tyle.
Nic wielkiego, ale pewnie jest grupa użytkowników, którym taki dodatek mógłby się...
Ja bym to chciał mieć.
Dokładnie, no to robisz dużo zdjęć.
Wolałbym to mieć niż nie mieć, więc jak najbardziej. To jest gadżet dla mnie. Zakładam że oczywiście, że to nie dla każdego, ale aparat tutaj jest wyśmienity i w połączeniu z tym gadżetem to się staje bardzo funkcjonalne, bardzo przydatne. Rzeczywiście ktoś robi dużo zdjęć, to jest świetna sprawa. No i to pokrótce to w zasadzie tyle.
Okej, to teraz pokażemy wam jeszcze jeden moduł, czyli moduł, który poprawia dźwięk.